Namaste! Witam Cię na moim kanale. Tutaj Klaudia Yogini. Dzisiaj spotykamy się na kolejnej praktyce z serii jogi dla osób wysoko wrażliwych. Dziś zapraszam Cię na praktykę bardziej dynamiczną, wymagającą odrobiny ruchu i będzie to praktyka z intencją rozładowania napięcia, które skumulowało się w naszym ciele albo w naszym umyśle. Nasze ciało, nasz umysł jest jednością, jest połączone, więc każda rzecz, każda czynność, którą wykonujemy również tutaj na macie, będzie wpływała na odpuszczenie tych napięć, które są również w naszym umyśle. Zapraszam Cię więc na matę. Rozpoczniemy sobie od przybliżenia się do tego miejsca, w którym znajdujemy się tutaj, a następnie przejdziemy do praktyki asan płynnej sekwencji jogi. Usiądź w takiej pozycji, w której będziesz mieć wyprostowane plecy. Potraktuj siebie z łagodnością, ręce ułóż na udach bądź kolanach. Weź głęboki wdech przez nos. Zrób głęboki wydech tak, jak podpowiada Ci ciało, nosem bądź przez usta. Jeszcze jeden głęboki wdech i głęboki wydech. Powoli otwórz oczy, z wdechem przez bok unieś swoje ręce nad głowę, wyciągnij się, połącz dłonie ze sobą, otwórz swoje serce, spójrz się do góry, zrób głęboki wdech. I z wydechem pochyl się teraz delikatnie na lewy bok skłon. Zostań tutaj dwa głębokie oddechy. Świadomie otwieraj serce, rotuj się do góry. Głęboki wdech i głęboki wydech. Z wdechem powróć do góry, do centrum i z wydechem na prawą stronę, na prawy bok. Rotuj się do góry, otwieraj się. Głęboki wdech. Głęboki wydech. I z kolejnym wdechem powróć do góry, wyciągnij się, wydłuż się i z wydechem rozluźnij ręce, odpuść w dół. Z wdechem przyciągnij swoje barki wysoko do uszu, pozostań tutaj chwilę z takim napięciem, weź głęboki wdech, zatrzymaj oddech, pozostań. Cztery, trzy, dwa, jeden i głęboki wydech, odpuść napięcie, rozluźnij to. Jeszcze jeden raz, głęboki wdech, przyciągnij mocno do siebie, ściśnij łopatki, przyciągnij barki wysoko. Trzy, dwa, jeden i wydech, rozluźnij, odpuść. Teraz strzep to napięcie z barków. Zaangażuj w to dłonie, ręce, ramiona, przedramiona. Strzep wszystko, możesz odpuścić wszystko. Pooddychaj w taki sposób, tak jakbyśmy chcieli wydmuchać.
Głęboki wdech, obie ręce do góry przez bok nad głowę. Złącz je ze sobą w namaskar i z wydechem opuść na wysokość serca. Przenieś swoje dłonie przed kolana i przejdź do klęku podpartego. Zrób kilka okrążeń przez lewy bok i prawy w dół i w górę, tak aby zaangażować klatkę piersiową, biodra, cały tułów. I w drugą stronę przez lewy bok i prawy, w dół i w górę. Pięknie. Przenieś teraz ciężar ciała do tyłu, wdech do przodu, wydech do tyłu, biodra w dół i wdech do góry i w przód. Rozluźniamy napięcie z dłoni, z nadgarstków, wydech, wdech i wydech, wdech do pozycji neutralnej klęku podpartego, dłonie rozczapiżone, palce na flex. Z wdechem unosimy biodra, z wydechem przenosimy ciężar ciała w tył, wciskamy klatkę piersiową w dół i próbujemy na zmianę prostować nogę w kolanie, przenosząc ciężar ciała na jedną i na drugą stopę, obniżając pięty w kierunku maty. Jeżeli to jest taki skromny ruch, to również jest jak najbardziej w porządku. Głęboki wdech, głęboki wydech. I teraz z wdechem przynieś ciężar ciała do przodu, odłóż kolana na matę i z wydechem przejdź w dół, odłóż barki, klatkę piersiową, brodę nisko, biodra są wysoko. Z wdechem odłóż brzuch na matę i wyciągnij się do góry, do kobry. Pozostań w tej pozycji trzy głębokie oddechy. Zadrzyj palce na flex, wyciągnij się do góry i z wydechem odepchnij biodra, unieś się wyżej, odepchnij dłońmi od maty i przejdź z powrotem do psa z głową w dół. I również na zmianę stopami nisko. Przejdziemy sobie przez ten flow z góry na dół trzy razy w zgodzie ze swoim tempem na oddechu i wdechu. Pamiętaj, aby znaleźć jeden punkt, może być pomiędzy dłońmi w pozycji psa i później przed sobą, tak aby nie machać głową zbyt intensywnie, aby nie dodawać sobie dodatkowych bodźców. Skupmy się na jednym punkcie. Wdech, przenieś ciężar ciała do przodu, kolana na matę. Wydech, broda, klatka piersiowa, barki nisko w dół. Wdech, odkładamy brzuch, wyciągamy się do góry, do kobry.
Zadzieramy palce i wydech, wracamy do psa i zostajemy tutaj dwa głębokie oddechy. Z wdechem ciężar ciała do przodu, wydech, kolana na matę, bio, biodra wysoko, klatka piersiowa, broda nisko w dół, wdech, brzuch nisko i klatka piersiowa do góry. Kobra, palce na flex i wdech, wydech do góry, do psa. Dwa głębokie oddechy. Powtórzymy jeszcze jedno przejście na wdechu i wydechu. Wdech, ciężar ciała do przodu, kolana na matę, wydech, klatka piersiowa nisko, broda w dół. Wdech do góry, do kobry i wydech, biodra wysoko. Przechodzimy do psa. Przenieś ciężar ciała do przodu, odłóż kolana na ziemię, biodra idą w tył, rozluźnij się w pozycji dziecka. Możesz przenieść dłonie na wysokość swoich bioder, tak aby odpuścić napięcie z rąk, z nadgarstków. Głęboki wdech, głęboki wydech. Odpuszczaj wszystko, rozluźniaj napięcia. Głęboki wdech, głęboki wydech. Jeszcze jeden świadomy, głęboki wdech i głęboki, świadomy wydech. Przenieś ciężar ciała do przodu, do klęku podpartego. Zadrzyj palce na flex, powróć do psa z głową w dół. Wybierz dowolną wariację na zgiętych kolanach, bądź możesz próbować je delikatnie prostować, jeżeli twoje plecy są wyprostowane. Z wdechem przenieś ciężar ciała delikatnie do przodu i przesuń swoją lewą stopę pomiędzy dłonie. Pozostań wysoko, zrób tutaj głęboki wdech, głęboki wydech. Z wdechem lewa ręka do góry, skręcamy się za lewą stroną, zostań tutaj wdech i wydech, wdech. I z wydechem odkładamy w dłoń na matę. Wdech, ciężar ciała do tyłu, wracamy do psa. Zrób tutaj wydech i z wdechem ciężar ciała do przodu, wydech, prawa stopa pomiędzy dłonie, zostań wysoko, wdech i wydech. Z wdechem prawa ręka do góry, skręcamy się za prawą dłonią, zostań tutaj głęboki wdech I głęboki wydech. Wdech. I z wydechem odkładamy dłoń w dół. Wdech, wyciągnij się, wydech, stopa do tyłu, pozostań w psie. Głęboki wdech, głęboki wydech. Z wdechem ciężar ciała do przodu, podwiń lędźwia, wciągnij brzuch. Wydech, lewa stopa pomiędzy dłonie, przeciągnij ją. Zostań wysoko, głęboki wdech, skręcamy się za lewą dłonią do góry. Zginamy rękę w łokciu i umieszczamy ją za plecami. Skręcamy się za łokciem w tył. Głęboki wdech, głęboki wydech. Z wdechem prostujemy rękę wysoko. Wydech, odkładamy dłoń na matę. Zginamy prawe kolano, odkładamy prawe kolano, wyciągamy się do góry, wdech i wydech. Z wdechem teraz oderwij ręce, unieś się do góry, unieś również biodra tak, aby podwinąć odcinek lędźwiowy, wciągnąć brzuch, zejdź na tyle nisko biodrami, na ile możesz. I teraz z wydechem głęboki wydech ustami, tak jakbyśmy chciały zdmuchnąć coś, co stoi przed nami. Wdech do góry, łączymy dłonie w namaskar i bardzo intensywny wydech, ściągamy łopatki w dół. Wdech i wydech, wdech i wydech, wdech, wydech, głęboki wdech do góry i wydech, odkładamy ręce w dół, schodzimy nisko, zadrzyj palce na flex, unieś kolano prawe do góry i wydech, lewa stopa do tyłu, powracamy do psa. Głęboki wdech i głęboki wydech. Z wdechem ciężar ciała do przodu, wciągnij brzuch, podwiń lędźwia, z wydechem. Teraz prawa stopa, przyciągnij ją pomiędzy dłonie. Zostań wysoko, głęboki wdech i wydech. Z wydechem prawa ręka do góry, skręcamy się za prawą dłonią. Z wydechem zginamy rękę w łokciu, chowamy ją za biodro, skręcamy się za łokciem w tył. Głęboki wdech i głęboki wydech. Z wdechem wyciągamy rękę do góry, wydłużamy się i z wydechem opuszczamy ją w dół. Odkładamy również lewe kolano na matę, wyciągamy się do góry, głęboki wdech i głęboki wydech. Teraz z wdechem unieś biodra do góry, oderwij ręce wysoko, wciągnij pępek, podwiń lędźwia, zejdź do dołu na tyle, ile możesz, ręce do góry nad głowę. Głęboki wdech i głęboki wydech, maksymalnie ściągamy łopatki, opuszczamy łokcie w dół. Wdech i wydech, wdech i wydech, Wdech i wydech. Jeszcze jeden wdech i wydech. Z wdechem wyciągnij ręce do góry, wydłuż się. Z wydechem opuść dłonie w dół na matę. Wdech, wyciągnij się, wydech, kolano do góry i stopa prawa do tyłu, do psa z głową w dół. Głęboki wdech i głęboki wydech. Teraz popracujemy trochę w psie. Jeżeli te przejścia będą dla Ciebie zbyt wymagające, zbyt intensywne, pozwól sobie na odpoczynek, na przejście w dół, na rozluźnienie. Jeżeli masz siłę, potrzebujesz jeszcze chwilę wsparcia dla ciała, dla wzmocnienia go, odpuszczenia tego, co negatywne z wdechem. Lewa stopa do góry, z wydechem mocny wydech, przyciągamy kolano do brody. Wdech do góry i wydech mocno przyciągamy. Wdech do góry i wydech. Wdech do góry i wydech, odkładamy stopę, wracając do psa. Przejdź ze stopy na stopę, druga strona z wdechem. Prawa stopa do góry i wydech, przyciągamy brodę. Wdech do góry i wydech, przyciągnij kolano do brody. Wdech, pies z, z nogą w górze i mocny wydech, przyciągnij. Wdech do góry i wydech, odpuść w dół, rozluźnij się i teraz odłóż kolana na matę, odpuść stopy, przejdź do pozycji dziecka, rozluźnienie. Głęboki wdech, głęboki wydech, odpuść, rozluźnij się, wdech i wydech. Z wdechem przenieś ciężar ciała do przodu, zaokrąglij delikatnie plecy, powróć do psa, wdech i z wydechem na zgiętych kolanach powędruj do przodu, do swoich dłoni. Powoli, powoli odpuść dłonie, oderwij od maty, roluj się do góry, głęboki wdech, wyciągnij się i z wydechem przez bok odpuść napięcia. Teraz sobie odpuścimy z całego ciała wszystko to, co zostało skumulowane. Z wydechem strzepujemy ręce. Rozluźniamy klatkę piersiową i dodajemy kolana. Jeżeli chcesz poczuć się bardziej komfortowo w tym, co teraz robimy, jak strzepujemy z siebie wszystko, co negatywne, co nam już nie służy, możesz zamknąć oczy. I kiedy poczujesz gotowość, zacznij skakać i odpuść całe napięcie. Pozwól ciału swobodnie reagować na to, jak skaczesz. Mięśnie są rozluźnione. Oddychaj głęboko.
Wdech nosem, wydech ustami. Wdech i wydech. I powoli powróć na stopy, zgięte kolana i odpuść napięcie. Ugruntuj swoje stopy. Pozostaw ciało w bezruchu, w pozycji stojącej. Zaobserwuj to, jak się czujesz. Głęboki wdech, głęboki wydech. I z kolejnym wdechem unieś obie ręce do góry nad głowę, wyciągnij się. Z wydechem dłonie w namaskar i rolujemy w dół plecy, schodząc do skłonu. Zostań w skłonie, głęboki wdech i głęboki wydech. Zegnij nogi w kolanach, powróć do pozycji klęku podpartego. Pozostań w klęku podpartym. Z wydechem wyciągnij lewą stopę do boku. Przenieś swoją prawą rękę na wysokość prawego kolana i z wdechem skręć się za lewą dłonią w górę. Głęboki wdech i głęboki wydech. I z wydechem teraz postaraj się przenieść lewą rękę za głowę i otworzyć klatkę piersiową. Możesz zrobić jakąś mudrę z dłoni, jeżeli poczujesz. Jeśli chcesz, złącz ze sobą kciuki, palec wskazujący. Głęboki wdech i głęboki wydech. Odpuść dłoń na ziemię, na matę. Przenieś ciężar ciała do przodu, powróć kolanem do tyłu, do klęku podpartego. I teraz druga strona, wdech. Rozsuń swoją prawą nogę, prawe kolano wyprostuj do boku. Przesuń teraz swoją lewą dłoń na wysokość kolana od zewnętrznej strony i z wdechem powoli, kiedy poczujesz gotowość, oderwij prawą dłoń i spójrz się za prawą dłonią w górę. Głęboki wdech i z wydechem przenieś rękę w dół za głowę, otwórz klatkę piersiową, rotuj się do góry. Możesz zrobić wybraną mudrę, złączyć ze sobą kciuka oraz palec wskazujący. I z wydechem odpuść dłoń w dół, przenieś dłonie do przodu, powróć kolanem do tyłu i wróć do pozycji klęku podpartego. Weź głęboki wdech i z wydechem przenieś ciężar ciała w dół. Teraz rozsuń kolana i odłóż swoje, swoją klatkę piersiową, brzuch, ręce do dołu. Odpuszczenie, rozluźnienie, głęboki wdech Głęboki wydech, jeszcze jeden głęboki wdech i głęboki wydech. Powoli unieś klatkę piersiową do góry, złącz ze sobą kolana, zamknij oczy, umieść prawą, lewą rękę na sercu, pochyl głowę delikatnie w dół. Podziękuj sobie za tą sesję, za wszystko to, co udało Ci się rozluźnić, odpuścić, za wszystko to, co zostało zrzucone, rozluźnione, rozmiękczone. Głęboki wdech i głęboki wydech. Uśmiechnij się do siebie, podziękuj ciału, podziękuj sobie. Możesz powracać do tej sesji zawsze, kiedy poczujesz taką chęć, gotowość do odpuszczenia, do wyrzucenia wszystkiego to, co zostało skumulowane. Głęboki wdech i głęboki wydech. Odłóż swoje dłonie na uda bądź kolana i powoli otwórz oczy, najpierw patrząc na nos, następnie na stopy, kolana, podłogę, a później przed siebie. Namaste. Bardzo Ci dziękuję za tą wspólną praktykę. Daj mi znać, jak się czujesz, czy udało się zrzucić odrobinę napięcia z ciała, z umysłu, odłożyć to, co było poza matą, pozostawić to za sobą. Dziękuję Ci za bardzo za tą wspólną praktykę. Zapraszam Cię do subskrypcji kanału. Będę wdzięczna za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze, które przyjmuję z ogromną radością. Do zobaczenia już wkrótce. Namaste.